Love Island, Wyspa Miłości, czyli program, który wzbudził we mnie ciekawość i nieoczekiwane emocje. Cześć, z tej strony Ama, a dziś chciałam podzielić się z Wami moimi przemyśleniami odnośnie tego programu. Przyznam się Wam szczerze, że obecny sezon Love Island obejrzałam tylko i wyłącznie dla Dody. I to dlatego, że jechała po uczestnikach w kręgu ognia. Oczywiście na nią musiałam czekać prawie pół odcinka, przez co trochę zdążyłam poznać uczestników tej edycji. Ale wracając do tematu. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi w tym programie. Na tytułową Wyspę Miłości zapraszani są single, kobiety i mężczyźni, którzy mają za zadanie dobrać się w pary i przetrwać w programie jak najdłużej, budując poważną relację, która na sam koniec ma zostać poddana próbie, w której jeden z partnerów ma do wyboru albo kasę, albo miłość. Z nudów obejrzałam kilka odcinków i wkręciłam się w to, co się tam dzieje. Na początku bardzo do gustu przypadł mi Adam, który wydawał się spoko chłopakiem z dość ciekawą przeszłością. Nieraz opowiadał ciekawe przygody ze swojego życia. A najlepszą według mnie była chyba ta, z której wynikało, że przez cztery lata mieszkał w Azji. Sparował się w pewnym momencie z Beatą, która wydawać by się mogło, że do niego pasuje. Im dalej w las, okazało się, że jednak tak nie jest. Obecnie jego partnerką jest Marta, ale jak wiadomo, wszystko może wywrócić się do góry nogami. Im dłużej zagłębiałam się w perypetie uczestników, zaczęłam kibicować Hubertowi. Nie wiem, jaki jest prywatnie poza kamerami, ale odniosłam wrażenie, że chłopak po prostu nie pasuje do reszty. Nie jest imprezowym świrem, ale bardziej taką spokojną, wyważoną osobą, która ewidentnie nie ma szczęścia do kobiet. Agata i Beata zrobiły mu to samo świństwo, ale facet chyba zdawał sobie sprawę z tego, że idąc do tego typu programu może zdarzyć się wszystko. Trzecim uczestnikiem, a bardziej uczestniczką, która wywarła na mnie tym razem negatywne emocje, jest Agata, czyli uosobienie niezdecydowania. Niby ją ciągnie do Huberta, a obecnie jest w parze z Mateuszem. Szczerze, nie nadążam już za tym, co tam się dzieje, ale mimo wszystko kibicuję i Hubertowi, i Agacie. Może do siebie wrócą i stworzą stabilną relację. Fajnie by było, gdyby doszli do finału i wygrali tą edycję. Tak w tajemnicy mogę Wam powiedzieć, że nie spodziewałam się, że ten program wzbudzi we mnie ciekawość. Nigdy nie chciałam oglądać Love Island, naprawdę. Ale stanie się to chyba moją nową rozrywką. Zobaczymy. Czas pokaże.
Co sądzicie o programie? Macie swoich ulubionych uczestników? Dajcie znać w komentarzach. Ja się z Wami żegnam. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Trzymajcie się ciepło, pa!
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.